W tym tygodniu politycznie działo się bardzo dużo, przede wszystkim na skalę międzynarodową, czyli szczyt NATO w Waszyngtonie, no na polskim gruncie przede wszystkim szereg głosowań w Sejmie, immunitet, kwestia depenalizacji aborcji, więc rzeczywiście dzieje się. Natomiast ja chciałabym dzisiaj porozmawiać o sondażach, żeby ocenić, jak ta polska scena polityczna wygląda w opinii wyborców. Zapraszam. Witam Was w krótszej formule mojego podcastu. Brief czterysta sześćdziesiąt to około dziesięciominutowe odcinki, w których wybieram dla Was jedno najważniejsze wydarzenie polityczne tygodnia i omawiam jego krótko- i długoterminowe konsekwencje. Moi drodzy, w polityce bez zmian dynamicznie i sporo emocji, ale pojawiły się w tym tygodniu dwa sondaże, więc chciałabym dzisiaj zerknąć na to, jak wygląda poparcie społeczne dla polskich partii politycznych, no i co może z tego wynikać. Pojawił się sondaż pierwszy dla Wirtualnej Polski, badanie przeprowadzone przez United Surveys, no i tam alert Wirtualnej o dużym spadku poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości, około sześć punktów procentowych, bardzo dużo, szczególnie, że to w stosunku do również czerwcowego badania, więc krótki okres czasu, duży spadek, z dystansem patrzymy na tego typu rewelacje. Jak wiecie, jednak ważniejsze są trendy niż, niż jednorazowe sondaże, zwłaszcza z tak dużym spadkiem, tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość przez lata, a działo się przecież dużo, no nie odnotowało tak gigantycznego spadku. Ten spadek rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym roku po Trybunale Konstytucyjnym, ale potem to było jakby sukcesywny trend, więc tutaj oczywiście rejestrujemy spadek, natomiast zasadniczy układ poparcia dla partii politycznych nie uległ zmianie po wyborach europejskich, czyli na pierwszym miejscu Koalicja Obywatelska, PiS, podium zamyka Konfederacja z przyzwoitym wynikiem na poziomie jedenastu procent, potem Trzecia Droga i Lewica. Kolejny sondaż, tym razem dla Super Expressu, układ identyczny, tylko spadek Prawa i Sprawiedliwości mniejszy. Co z tego wynika, moi drodzy? Po pierwsze, jest jeszcze ten efekt powyborczy, czyli wygrany Koalicja Obywatelska cały czas tę pierwszą pozycję póki co utrzymuje, Konfederacja zamyka podium i też jeszcze te emocje elektoratu Konfederacji są, są widoczne, czyli ta radość z tego, z tego wyniku wyborczego cały czas jest utrzymana. Negatywna tendencja utrzymana dla Trzeciej Drogi i negatywna tendencja utrzymana dla, dla Lewicy. Warto ten obrazek tej, tych badań opinii społecznej zestawić moim zdaniem z tym, co się dzieje w sieci. I tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Polecam Wam wywiad z Michałem Fedorowiczem dla Polityki. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji, to bardzo Was zachęcam do przeczytania całego tego wywiadu. Ja tylko odniosę się tutaj do kilku bardzo ciekawych wniosków, o których Fedorowicz mówi, żeby Wam właśnie pokazać trochę szerszy obraz tego, co się dzieje, jeśli chodzi o emocje wyborców w stosunku do partii politycznych. Fedorowicz zaznacza, że w tej przestrzeni online widać gigantyczne zmiany w przeciągu ostatnich kilku miesięcy, to znaczy duża zmiana dotyczy Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej.
która przestała mieć negatywny sentyment, to znaczy przez dłuższy czas emocje takie online'owe wobec koalicji były negatywne, natomiast udało się to kilka miesięcy temu zmienić. To jest efekt kampanii wyborczej, zwycięstwa popaździernikowego, więc udało się ten trend zmienić. Całkiem nieźle radzi sobie również Prawo i Sprawiedliwość, z tą różnicą, że z uwagi na szereg ostatnich wydarzeń PiSowi bardziej udaje się mobilizować stronę przeciwną niż własny elektorat. No i skutki tego widzieliśmy przecież w wyborach europejskich. Konfederacja jako partia mała, a wiemy to z różnych badań, że takie mniejsze podmioty mm, zwykle wykorzystują tę przestrzeń online bardzo dobrze. No i tak też, że od wielu już lat jest Konfederacją, więc Konfederacja walczy, radzi sobie bardzo przyzwoicie. Teraz z racji tego trzeciego miejsca na, na podium jest też na takiej fali. Z trzecią drogą i z lewicą, jak się domyślacie, dzieje się również niedobrze i również obszar online'owy to bardzo dobrze oddaje. Tutaj Fedorowicz mówi o zaskakujących i bardzo interesujących danych, które jeśli spojrzymy na to z perspektywy trendów, naprawdę są ciekawe. Mianowicie od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmniejszyły się zasięgi trzeciej drogi aż o osiemdziesiąt procent. Bardzo duża zmiana i bardzo negatywna. Trzecia droga się szarpie. Jest wobec tej partii, jak mówi Fedorowicz, największy hejt w internecie, więc to też jest bardzo poważny syndrom i alert dla liderów politycznych. No i lewica. Lewica, też ciekawe uwagi o lewicy Fedorowicz ma, mianowicie mówi on tak: lewicy nie widzi algorytm. Zwraca wprawdzie uwagę, że tutaj wyjątkiem jest skrajna lewica, ale co ciekawe, mówi on dalej tak. Z tego powodu ataki lewicy na Platformę są niebezpieczne, bo algorytm nie rozumie, dlaczego zarzuty pochodzą ze środka bańki. Zatem, moi drodzy, chwilowe takie publicity wywołane jakimś mocniejszym wpisem polityków lub polityczek lewicy, jak widać, jeśli chodzi o taki długotrwały, konsekwentny przekaz, niewiele tym politykom dają poza chwilowym wzrostem zainteresowania takiego tweeta czy takiego wpisu. Zatem lewica i trzecia droga, ogromna praca do wykonania, bo już to jest odczuwalne w obu tych obszarach funkcjonowania politycznego, czyli rzeczywistego i online'owego, ogromna praca. Co się przed tymi partiami? Co, moi drodzy, w najbliższych dniach, tygodniach może wpłynąć ewentualnie na ten układ sondażowy? Kilka co najmniej kwestii. Po pierwsze, jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, no tutaj dalej rozliczenia, Fundusz Sprawiedliwości i realizowane postulaty. Jeśli będzie się tutaj sporo działo, to oczywiście będzie szansa dla koalicji na utrzymanie tego pierwszego miejsca. Niezmiennie realizacja postulatów, ale już wiecie, że tutaj mam na tym tle, jestem bardzo wyczulona. Jakość komunikacji. Póki co ta jakość komunikacji nadal uważam, że jest naprawdę niska. Zwróćcie uwagę, babciowe, podwyżki w budżetówce, K P O, te Realizacja tych postulatów nie spotkała się w zasadzie z żadnymi planowanymi, konsekwentnymi, długoterminowymi działaniami komunikacyjnymi. Uważam, że to jest bardzo duży błąd i jeśli realizacji postulatów nie będą towarzyszyły poważne działania komunikacyjne, to się będzie odbijało na sonda- w sondażach. Więc trzeba postulaty zacząć realizować i jeszcze je dobrze komunikować. To zatem będzie determinowało pozycję Koalicji Obywatelskiej, jeśli chodzi o poparcie. Druga rzecz to oczywiście relacje wewnątrz koalicji. Ten tydzień, różne głosowania to też taka próba, jak te emocje w tej koalicji się układają. Pamiętajcie, że ten czas jest dosyć trudny, dlatego że wyniki europejskie spowodowały lekkie perturbacje. Mniejsze podmioty walczą o siebie. Oczywiście niebezpieczeństwem jest tutaj no, walka na śmierć i życie o realizację swoich postulatów i blokowanie postulatów cudzych. Jeśli tutaj zdołają utrzymać partię jeden cel, wspólny cel, no to, no to sondaże powinny się bardziej uspokoić, więc poważne zadanie, ale bez wątpienia te wewnętrzne relacje będą również odbijały się na poparciach dla tych trzech podmiotów. Prawo i Sprawiedliwość. W zeszłym tygodniu w briefie mówiłam, że w PiSie dzieje się dużo i, i, dzie-, i dziać się będzie, dlatego że wiele dyskusji, które się teraz toczą, to są sprawy bardzo rozwojowe, więc, więc ta partia ma bardzo ważne zadania do wykonania, zarówno jeśli chodzi o wewnętrzne swoje sprawy, jak i o nadchodzące wybory prezydenckie, o czym mówiłam w ubiegłym tygodniu. Konfederacja. Konfederacja to jest oczywiście ciekawy obiekt do obserwacji nadal, dlatego że po pierwsze jesteśmy w trendach populistycznych, więc wiemy, że te partie populistyczne nadal mają się świetnie, więc pytanie, czy te trendy będą Konfederacji służyć. Drugie pytanie jest takie, czy Konfederacji będzie służyć rozkład i to, co się dzieje w Prawie i Sprawiedliwości, bo jeżeli odnotowywaliśmy w badaniach jakiekolwiek przepływy, to one były właśnie między PiS-em a Konfederacją, więc to jest oczywiście bardzo ciekawe, na ile i czy w ogóle Konfederacja będzie zyskiw-, zyskiwała na tych perturbacjach, które się wokół Prawa i Sprawiedliwości i w Prawie i Sprawiedliwości dzieją. No i druga rzecz, moi drodzy, bardzo ciekawa. Na gruncie Parlamentu Europejskiego dowiedzieliśmy się w tym tygodniu, że jedna posłanka czy europosłanka i dwóch europosłów z Konfederacji zdecydowali się dołączyć do frakcji, w której jest również A F D, czyli skrajnie prawicowa, lekko mówiąc, partia niemiecka. Zobaczymy, czy ten fakt, dość jednak dla takiej de-, de-, debaty publicznej bulwersujący, czy to się jakoś odbije na, na wynikach Konfederacji. Zatem jest kilka takich rzeczy, które gdzieś tam mogą znaleźć swoje odzwierciedlenie i zmaterializować się w poparciu w dłuższej perspektywie. Zobaczymy. Na pewno do przerwy parlamentarnej, czyli do końca lipca, będzie się politycznie działo dużo, a ja oczywiście niezmiennie obserwuję to dla Was.
Dziękuję za dziś. Dzięki, że byliście. Komentujcie, jak widzicie te wydarzenia polityczne i ich konsekwencje. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Dziękuję wszystkim moim patronom, którzy na platformie patronite kropka p l wspierają podcast. Dzięki Wam mogę w ogóle tworzyć Podcast czterysta sześćdziesiąt. Szczególne podziękowania kieruję dla Krystyny Szkoły, Beaty Sułki, Marcina Walkowa, Michała Szymanderskiego-Pastryk, Mariusza Patrzyńskiego i Hemar Auto Bosch Serwis. Dziękuję. I już dziś zapraszam Was na kolejny brief, a w następną środę będzie czekać na Was wakacyjna rozmowa Podcast czterysta sześćdziesiąt. Zapraszam już dzisiaj. Do usłyszenia.